Poranny gość Radia Doxa.
W naszym studiu jest dziś Jarosław Kończyło, dyrektor Samodzielnego Publicznego Zespołu Opieki Zdrowotnej w Kędzierzynie-Koźlu. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani redaktor.
Obiecałam, że zapytam, bo dzisiaj dzień bez samochodu. Jaki środek lokomocji wybrał pan, żeby dotrzeć do Radia Doxa?
No, rzeczywiście zastanawiałem się w pierwszym <laughs> jakby momencie nad rowerem, ale z racji tutaj dojazdu i iluś tam nastu kilometrów, to jednak wybrałem samochód, ale zawsze kiedy mogę wybierać, wybieram na pewno rower.
I oczywiście Państwa też zachęcamy do wybierania czy to roweru, czy publicznych środków transportu, ale właśnie, no tak jak pan mówi, nie zawsze mamy ten wybór. Tymczasem wracamy do głównego tematu naszej rozmowy. Budowa oddziału chemioterapii dziennej oraz nadbudowa głównego budynku przy ulicy Roosevelta. Szpital w Kędzierzynie-Koźlu rozpoczął dwie ważne inwestycje. Umowy zostały podpisane. Jak wyglądają prace remontowe i na ile uciążliwe one są dla pacjentów i dla pracowników placówki?
Mhm. To prawda, realizujemy dwa zadania w ramach Krajowego Programu Odbudowy. Z jednej strony to jest zadanie szpitale wielospecjalistyczne i ta część onkologiczna w naszym szpitalu. Z drugiej strony to jest opieka długoterminowa i oddział geriatrii. Realizacja tych wniosków, tych projektów jest możliwa dzięki temu, że wcześniej otrzymaliśmy pozytywną ocenę ze strony pani wojewody opolskiego, dyrektora NFZ-u opolskiego, na to, żeby te inwestycje mogły u nas być realizowane. Te projekty były złożone, otrzymaliśmy dofinansowanie w tym zakresie. Również dalej było możliwe realizacja tego wniosku dzięki wsparciu naszego organu tworzącego, czyli Starostwa Powiatowego w Kędzierzynie-Koźlu. Wartość tych wniosków, dofinansowanie jest na poziomie 65 milionów złotych, z czego do tego musimy jeszcze dodać wartość VAT-u. Wartość VAT-u szacujemy na poziomie 12-13 milionów złotych, więc jesteśmy w prawie w 80 milionach łącznej wartości inwestycji. Tak jak pani redaktor wspomniała, z jednej strony mamy ten kluczowy projekt nadbudowy naszego szpitala, nadbudowy po to, żeby też skonsolidować naszą działalność szpitalną, bo jak państwo zapewne pamiętacie, szpital w Kędzierzynie-Koźlu to nie tylko szpital w Koźlu, ale to również szpital w Kędzierzynie oddalonym 8 kilometrów od tego głównego budynku. Więc my chcemy by część działalności szpitalnej z Kędzierzyna ona została przeniesiona do Koźla i to się dzieje. Przenosimy oddział geriatrii. Ten oddział geriatrii, który dzisiaj ma 26 łóżek, będzie mieć łóżek 41 i on będzie zajmował jedno piętro tego nadbudowanego budynku. Na kolejnym piętrze nadbudowanym będą tworzyć to piętro dwa oddziały. Z jednej strony oddział urologii, urologii onkologicznej, z drugiej strony kliniczny oddział ginekologii, ginekologii onkologicznej. Będzie też piętro techniczne, które będzie zamknięte dachem z fotowoltaiką. Dobudowujemy jeszcze do tej części tutaj nadbudowanej, dobudowujemy windę po to, żeby w tym ciągu od SOR-u poprzez internę, ortopedię, geriatrię i właśnie te oddziały ginekologii i urologii, by były trzy windy, więc dobudowujemy tą windę. Tak jak pani redaktor wspomniała, w ramach tego projektu również realizujemy w osobnym, odseparowanym budynku realizujemy oddział dziennej chemioterapii. Taki czasookres realizacji jest absolutnie szalony. Czasami wydaje się on wręcz niemożliwy, niemniej jednak my go realizujemy w takim reżimie czasowym. Czyli z jednej strony oddział chemioterapii ma zostać ukończony do końca maja 2026 roku. No i ta bardzo duża inwestycja realizowana na żywym organizmie, czyli nadbudowa naszego budynku. Mamy ją zakończyć w czerwcu, po to, żeby obie inwestycje zaczęły funkcjonować już od 1 lipca.
Czyli od lipca właśnie możemy się spodziewać już całkiem nowych pomieszczeń, nowej jakości świadczeń zdrowotnych. Co zyskają pacjenci dzięki tym inwestycjom?
Z jednej strony otrzymają zupełnie nowe świadczenia, których w ramach struktur naszego zakładu wcześniej nie było. Mówię tutaj głównie o oddziale dziennej chemioterapii. Nasi pacjenci naszego powiatu bardzo często wyjeżdżali do innych ośrodków po to, żeby znaleźć takie świadczenia. Kompleksowość tych usług, które realizujemy na terenie szpitala, na pewno będzie wartością dodaną dla naszych pacjentów, którzy bardzo często nawet wyjeżdżali poza nasze województwo po to, żeby w odpowiednim czasie dostać się na tego typu świadczenia w innej lokalizacji, takiej lokalizacji jak na przykład Gliwice, takiej lokalizacji jak na przykład oddział dziennej chemioterapii w Raciborzu.
I to z jednej strony. Z drugiej strony nasi pacjenci, którzy dotychczas korzystali ze świadczeń na oddziale geriatrii, w Kędzierzynie, w tym budynku, no już naprawdę posiadającym zupełnie inny standard niż obecne standardy, ponieważ jest to budynek szpitalny budowany w latach jeszcze przed I wojną światową. Dzisiaj oddział geriatrii, dzisiaj w rozumieniu tego 1 lipca, będzie to oddział geriatrii, który będzie spełniał te najwyższe standardy takich oddziałów geriatrycznych, więc tutaj absolutnie zapraszamy naszych pacjentów do skorzystania z tych świadczeń. Tak jak wspomniałem wcześniej, będzie to oddział 41-łóżkowy. No i z drugiej strony mówimy o oddziale ginekologicznym i oddziale urologicznym. Tu również zwiększamy jakość tych świadczeń. Na pewno udostępniamy takie obszary, których wcześniej nie było, na przykład sala dla pobytu pacjentów z rodzinami, której wcześniej nie było, salki dodatkowe zabiegowe na oddziałach i na urologii, na ginekologii, po to, żebyśmy mogli realizować w takim relatywnie szybkim terminie wybrane świadczenie, czyli oprócz bloku operacyjnego składającego się obecnie w naszym szpitalu z 8 sal, my dołączamy do tego dodatkowe salki zabiegowe na oddziałach.
Zanim jednak będzie właśnie tak dobrze, jak pan mówi, albo przynajmniej lepiej dla pacjentów i pacjenci będą mogli odczuć rezultaty tego remontu, no to trzeba będzie uzbroić się w cierpliwość i liczyć się chyba z jakimiś utrudnieniami, jeśli chodzi o właśnie funkcjonowanie placówki. Jak to wygląda właśnie, jeśli chodzi o same te roboty budowlane?
Tak, to prawda, co pani redaktor powiedziała. Na pewno liczymy na cierpliwość naszych pacjentów, ponieważ my absolutnie nie chcemy zamykać szpitala. My chcemy pracować w takim trybie przyjęć szpitalnych na bieżąco. Tą działalność, którą mieliśmy w tym budynku, tym odseparowanym, o którym wspomniałem, czyli z jednej strony to jest POZ, to jest poradnia POZ-u, z drugiej strony to jest poradnia K. Myśmy przenieśli w inne lokalizacje po to, żeby tam na spokojnie móc realizować zadanie. Jeżeli chodzi o te części nadbudowane, my kawałek po kawałku dachu będziemy, firma już to robi, wykonawca, firma Adamiec już to realizuje, już ściąga częściowo ten dach po to, żebyśmy bezkolizyjnie dla pacjentów, którzy przebywają obecnie na oddziale ortopedii, mogli w ten sposób funkcjonować. Na pewno w tym okresie będzie trudniej. Na pewno te miejsca parkingowe, które już dzisiaj były przy szpitalu, część tych miejsc, około 90 miejsc, zaadoptowały firmy obie, czyli z jednej strony firma Adamiec, o której wspomniałem, z drugiej strony firma Baumar.
To jest około 90 miejsc, ale myśmy zaproponowali i naszym pacjentom, ale naszym pracownikom ponad 100 miejsc dodatkowych parkingowych, po to, żebyśmy mogli płynnie, bezkolizyjnie w ten sposób funkcjonować. Ale na pewno będzie trudniej, na pewno będzie hałas, na pewno będzie odgłos tej budowy, po to, żebyśmy mogli, tak jak wspomniałem wcześniej, na koniec czerwca zakończyć i od 1 lipca funkcjonować w taki sposób już zupełnie prawidłowy.
O tych utrudnieniach informują Państwo na stronie internetowej, tak i w mediach społecznościowych. Tam odsyłamy pacjentów, żeby na bieżąco sobie sprawdzali o ewentualnych zmianach w organizacji ruchu przy szpitalu.
Tak, na pewno mogą się pojawiać takie sytuacje, kiedy ten transport duży, transport 15, 17 nawet metrowych ciężarówek, które do nas wjeżdżają, on będzie musiał być w pewnym momencie zatrzymany po to, żeby one mogły przyjechać i te półfabrykaty złożyć czy przekazać na plac budowy. Ale tak naprawdę, tak jak wspomniałem, to, co jest kluczem dla pacjentów, to to, że my przyjęcia realizujemy bez hamowania przyjęć i będziemy podobnie funkcjonować jak na szpitalnym oddziale ratunkowym, który nomen omen w marcu tego roku oddaliśmy po sześciomiesięcznych pracach budowlanych.
Koszt inwestycji to, tak jak pan wspomniał, niemal 80 milionów, z czego oczywiście środki własne i dofinansowanie pozyskane z Krajowego Planu Odbudowy. I to nie jest jedyne dofinansowanie, o jakie stara się szpital obecnie.
Tak, to prawda, poszukujemy różnych rozwiązań finansowania, one się znajdują i tutaj trafiamy na odpowiedni grunt. Na pewno muszę się pochwalić, iż w drugiej połowie ubiegłego tygodnia otrzymaliśmy pozytywną odpowiedź, jeżeli chodzi o finansowanie naszego projektu informatycznego, odnowienia, aktualizacji tego sprzętu. Jak Państwo wiecie, tutaj bardzo szybko informatyzacja postępuje, więc my musimy być również gotowi w tych obszarach. Są również obszary tak zwanej sztucznej inteligencji, które będziemy wzmacniać tym projektem. Ten projekt, finansowanie ma na poziomie około 6 milionów 700 tysięcy złotych, ale wartość całego projektu włącznie z naszym wkładem własnym jest na poziomie około 8 milionów 200.
Jak ocenia pan aktualną kondycję szpitala w Kędzierzynie-Koźlu? Pytam o to w kontekście wdrażanego planu naprawczego. Czy są już odczuwalne skutki wprowadzonych zmian?
Tak, to prawda. W roku ubiegłym rozpoczęliśmy intensywną pracę w zakresie naszego działań naprawczych, tych naszych działań, które niestety były podyktowane zmianami wynagrodzeń, za którymi nie szły odpowiednie środki pieniężne. Myśmy w roku ubiegłym wdrożyli istotne działania w takim programie naprawczym. One w stosunku do roku 2023 już istotnie zmniejszyły naszą stratę. Kontynuujemy ten nasz program naprawczy w tym roku. Chcielibyśmy, by również osiągnąć istotnie lepszy wynik w stosunku do roku ubiegłego. Wydaje się, że na ten czas, czyli jeżeli patrzymy narastająco na miesiąc sierpień, miesiąc lipiec, sierpień, to ten nasz wynik jest wynikiem lepszym niż to jest w roku ubiegłym, ale tak naprawdę końcowo popatrzymy na te dane z końcem i będziemy mogli je oceniać z końcem roku.
A jeśli chodzi o kadrę medyczną, no bo tutaj szpital bez wykwalifikowanej kadry medycznej pracować nie będzie, nawet jeżeli będzie miał najlepszy sprzęt i najlepsze pomieszczenia. Jak to wygląda obecnie, jeśli chodzi o zatrudnienie lekarzy i pielęgniarek? Czy są braki kadrowe, czy...
Mhm. Tak, posiadamy wspaniały personel medyczny, ale również ten niemedyczny. Jeżeli pani redaktor mnie pyta o personelu medycznym, wydaje się, że tutaj w większości działalności szpitalnych posiadamy odpowiednie zasoby lekarskie. Jeżeli miałbym wskazać taki obszar, który chcielibyśmy nadal uzupełniać, to jest obszar anestezjologiczny. Zapraszamy tutaj Państwa do współpracy. Jak Państwo jeszcze raz wspomniałem, kojarzycie, posiadamy 8-salowy blok operacyjny i również oddział intensywnej terapii. To również wymaga od nas określonych zasobów kadrowych. Posiadamy lekarzy stażystów, którzy już dzisiaj przyglądają się tej naszej pracy, po to, żeby w przyszłości mogli skorzystać z miejsc rezydenckich, które mamy. Mamy miejsc rezydenckich w całym szpitalu około 65. Wydaje się, że nie ma takiego drugiego szpitala, gdzie jeżeli młody człowiek chce się nauczyć tej pracy, to absolutnie w naszym szpitalu znajdzie możliwość takiej edukacji i poszerzania swojej wiedzy po to, żeby dzień po dniu taką wiedzę mógł przysposobić.
Jarosław Kończyło, dyrektor Samodzielnego Publicznego Zespołu Opieki Zdrowotnej w Kędzierzynie-Koźlu, był dziś moim i Państwa gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję Państwu, bardzo dziękuję Pani redaktor.
Poranny gość.